Sam przeciwko światu, sam przeciwko nastrój, tylko sobie zrobić, tylko się otworzyć, jak to i to gorzej. Tutaj może być, jak to wszystko otworzy, otworzy, są Boży. Tutaj, że to biegła, tutaj, że to niczym, tutaj nie uciekła, tutaj niczym prawa, prawa to zajawa pewniej, że to niczym i to chleb powszedni. Tutaj to nie glebnie, nie glebnie się co ty, życie także tutaj otwiera ten motyw, tutaj nie kłopoty, sam przeciwko tym, którzy chcieli tutaj zrobić nic, tutaj żeby wyszło z tego nito, nie na pic, nie na wodę, nigdy przyszłość, tutaj że to wyszło, albo że tak gasz, tutaj że to garzę, za to mi to ni to zjasz, tutaj że to zjasz, tutaj się wydarzeń, że to chwila i to, kiedy się wyrażę, kiedy mam tu parze, bo mi tutaj, że to gniecie, gniecie, czasami tutaj taki przeciek, tutaj taki przecier, tylko jak to zrobię, że pomidor, że to wychodzi, tutaj wikłe, tutaj że to gdzieś, a to jak niezwykłe, bardziej niestety, bo orety, tutaj sam przeciwko światu, sam przeciwko nastrój, tylko sobie zrobić, to natłucz, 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 bo to, że to wszystko niczym nie tucze jak to szkło, życia tło, to wylewam, kiedy tutaj nie zalewa, świata jak wylewam, wylewam to z głowy zawsze tutaj jak mi wejdzie, kiedy mi to przekład, bo mi to nie przejdzie, wcale mi to bokiem, kiedy to urokiem pasne, ważne, tutaj i to poważne, powaga, waga, tutaj i o to wszystko, skupienia, skupienia, wrażenia, wrażenia, później i to ziemia, tutaj że to dzienna, dzienna jest to forma, ponad norma, się wybija, ciągle porwie, tutaj kiedy tak, dobrze mi to, sam przeciwko światu wiem to, wiem to, wszystko przeciw tym, przeciwko, że to, wszystko naprzeciwko, stoję i to faza, tutaj że to wychodzi, tutaj baza nieobczajona, tutaj jak przykazam, jak wychodzi, tutaj kiedy, kiedy tylko marzę, kiedy wrażeń, takim wrażeń, taką razie, tutaj, że to kolejnym to razie, że to jak dokazie, wyjdzie, każe mi wyjdzie, tutaj nie tajemnicy, tutaj, że tym przyjdzie, tutaj zanim głos, zanim takie powiem, zanim takie powiesz, to już do świata odpowiedź, opowiedź, wypowiedź, tutaj, że to Słowak, Słowak to wydarzeń, tutaj, że to mowa, mowa się przelewa, tutaj przelewam na nie, nie na papier, życie tutaj to łapię. Dzisiaj mam to i tu tyle powiem, że to jak przeciw, przeciwko światu to w głowie.